Siemaneczko, Szuwar z tej strony, witam wszystkich na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj się podzielę z Wami moimi odczuciami na odbloku. Już nagrywałem kilka filmów z tej serii. Postanowiłem nagrać jeszcze jeden. Przejdziemy tutaj do rzeczy. Moi drodzy, jest praktycznie szósty tydzień na... Jaki tydzień? Co ja pierdolę? Szósty miesiąc praktycznie na off. Jest to, moi drodzy, chyba... Nie chyba, tylko jest to mój rekord, ponieważ przez epidemię nie było jakichś tam startów i tak dalej. Postanowiłem zrobić sobie odblok, postanowiłem sobie zrobić włosy przy okazji i tak dalej, jakieś lasery tam na ryj, żebym po prostu był ładniejszy. No w sumie wyglądam trochę młodziej, musicie przyznać. Także dzięki za komentarze, kto to tam dostrzegł. Jeśli chodzi o moje samopoczucie w tym szóstym miesiącu, jest, moi drodzy, w drugim miesiącu była kurwa tragedia. To mogę to powiedzieć z ręką na sercu. Myślałem, że po prostu zapadnę się pod ziemię. Nie chciało mi się nic, ale dalej trenowałem. Dalej jeszcze siedziała siła. A teraz, moi drodzy, testosteron wrócił do normy, ale jeśli chodzi o poziomy FSH, LH, przysadka mózgowa jądra, dalej nie wróciło to do swojej naturalnej pracy, z czego po 6 tygodniach, 6 miesiącach, ale mi się tu przejęzyczam się. Po 6 miesiącach, moi drodzy, już to powinno dojść do siebie, także mogę tutaj się troszeczkę martwić, ale jak już tyle wytrwałem, postanowiłem wytrwać jeszcze trochę. Nawet z tego co wiem, do roku może mi się to przytrzymać, a nawet może to po prostu w ogóle nie wrócić do normy i będę musiał być na terapii zastępczej. Może tak być, nie ukrywam tego. Jest to bardzo możliwe. Wielu kulturystów, na przykład z poziomu Mr. Olympia, tam wiadomo, mistrzów świata i tak dalej, oni są właśnie na takich terapiach hormonalnych zastępczych, ale robią sobie tam dalej dzieci, zakładają rodziny, także nie ma tutaj jakichś tam przeciwwskazań, tylko że będę musiał jechać i do słoiczka i zbadać, co tam jest grane, więc nie wiem, czy nagram z tego jakąś relację, <laughs> to jest troszeczkę kurwa dziwne. Chociaż podejrzewam, że strasznie wielu ludzi chciałoby to po prostu obejrzeć dla samych siebie, ponieważ taka wiedza w internecie no nie jest dostępna. Nikt nie nagrywa takich vlogów z kulturystów, bo niektórzy się wstydzą, niektórzy grają pajaca, kurwa, że są naturalni cały czas i wiecie, o co chodzi. Nikt, kurwa, nie brał dopingu. Także u mnie widzicie, jak jest, jest sama prawda, więc tutaj takie badanie będę musiał przeprowadzić prędzej czy później, żeby zobaczyć, co tam się dzieje.
No, to musi być. Jeśli tutaj chodzi o hormony, tak jak mówię, kwestia czasu, trzeba poczekać. Fajnie, że ten testosteron wrócił do normy. On był nieraz poniżej normy, a nawet 0, praktycznie 0 coś tam, 0 kurwa 20, 0 30. No to też była jakaś tam tragedia. Ale jeśli chodzi tutaj o moją głowę, dalej chce mi się ćwiczyć, ponieważ ja już jestem tak zaszczepiony w to wszystko. Trenuję już 17 rok swojego życia. 17 albo 18. No już kurwa napierdalamy jak kurwa jakiś tam beduin. Po prostu muszę iść na trening. Od braku testosteronu, moi drodzy, jest bardzo szybkie przetrenowanie się. I chyba się ze mną zgodzicie, kiedyś nagrywałem taki materiał na YouTube, że testosteron jest królem sterydów i muszę się z tym po prostu zgodzić. Zresztą sam to nagrywałem. Testosteron jest królem sterydów i bez tego, moi drodzy, mówię tutaj w swoim przypadku, jest kupa. Nie mówię tutaj o ludziach, którzy mają 20 lat i ćwiczą sobie tam naturalnie, ponieważ jesteście jeszcze hybrydami. Uwierzcie mi, że taki dopiero przestrzał się robi 27-28 lat, dopiero zaczyna gdzieś to tam sobie kuleć, ale jak macie 18-20 lat, to jesteście nie do zajebania, kurwa. I ja wam to mówię, bo to przerabiałem. Ale jak już ten wiek idzie coraz wyżej, no to warto się wspomagać. Tak jak słyszycie, warto się wspomagać testosteronem. Ale co tutaj znaczy wspomagać się? Wspomagać się to jest kurwa jeden strzał w ciągu tygodnia, a nie tak jak ja kiedyś brałem 8 strzałów w ciągu tygodnia. Albo nieraz 2 razy dziennie. Pamiętam, jak propa waliłem do zawodów, to 2 razy dziennie, rano i wieczorem. I tam były jakieś tam krótkie przerwy i z czego z całego tego cyklu brania dopingu było bardzo mało przerw. I dlatego jak teraz jestem na odbloku, ta cała homeostaza, czy nie wiem jak to się fachowo nazywa, zresztą chuj mnie to interesuje. Ważne, żeby to wszystko wróciło do normy po jakimś tam dłuższym czasie. Ciągle na to liczę, ale biorę to pod uwagę, że jednak tak może nie być. I wejdę na tą terapię hormonalną zastępczą. Na razie czekamy, jak widzicie ćwiczę. Moja waga waha się tak w granicach 90 kg, trzymam się tak cały czas. Większość moich treningów to są sporty walki, ale jeszcze do tego dołączam tą siłownię, dlatego te moje gabaryty tak nie spadają. Cały czas się wszystko trzyma, jestem na jakiejś tam żyle. Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz na moim kanale i widzą mnie po prostu i im się wydaje, że jestem jakiś tam duży czy mniejszy, nie wiem. Zapraszam na Instagrama i fanpage'a, pogrzebcie sobie tam w zdjęciach, jak ważyłem praktycznie 15 kg więcej i byłem mega skoksowanym koniem, że się ledwo co ruszałem, ale dalej waliłem salta.
Słuszna uwaga. No, więc moi drodzy, fajnie, że mi ten testosteron wrócił. Jeszcze dalej czekamy, a wszystkie hormony się powyrównają. I niewątpliwie chciałbym no już sobie coś tam zażyć. Nie powiem, że nie. To jest kurwa w porównaniu, nie wiem, jak narkotyki, jak jakiś kurwa ćpun. Czekam kurwa po prostu na to, nie? Wiecie, o co chodzi. No jest to masakra, żeby ćwiczyć na takim poziomie, takim dosyć poważnym, większym, no to żeby wszystkich zachwycać formą, umiejętnościami, znaczy umiejętnościami. Umiejętnościami to nie jest kwestia dopingu, to jest kwestia bardziej głowy i jakichś tam wyćwiczonych ruchów i 10% talentu. No, ale jeśli chodzi tutaj o moje takie doświadczenia, no to fajnie, chciałbym zrobić walkę na MMA w kategorii 80 do 84 kg, także mam gdzieś te 6 kg, ale powiem Wam, że na razie robota, dom, robota, dom, dużo telewizji kurwa oglądam. Jak byłem na testosteronie, to byłem nie do zajebania. W okresach takich przygotowawczych na macie dużo się nie bierze. To nie są zawody kulturystyczne, bo w kulturystyce i w pogoni za dużą masą mięśniową to są dawki takie, a jeśli chodzi o fighterów, no to są dawki mniejsze, takie bardziej na pobudzenie, bo wiadomo, że fighterzy nie muszą ganiać za masą mięśniową, bardziej tak za wytrzymałością, czyli im więcej tych sterydków u fighterów, tym mobilność gorsza, bardziej większe takie spompowanie, czyli jeśli chodzi o takie MMA, to po prostu niepotrzebne jest branie jakiejś tam mega kurwa ilości. W związku z moim testosteronem czekam cały czas, żeby nie było, nie? No w sumie powiedziałem to chyba wszystko, no co mogę powiedzieć? 2 miesiące, w drugim miesiącu na odbloku było najgorzej, bo to czułem się, jakbym, nie wiem, przewrócił się. Przejechali po mnie kurwa rowerami, przebiegli po mnie jacyś maratończycy i po prostu taki zmielony, taki mięciutki. I idę sobie na ten trening, tak niby mi się chce, niby mi się nie chce, ale idę, robię tam swoje, jak już zaczynam, fajnie się rozgrzeję, no to jednak to czuję, ale nie czuję takiej przyjemności po prostu z tego. Taki człowiek po prostu troszeczkę taki cień, chodzę na tych treningach po tej siłowni i co? I takie moje samopoczucie, taka chęć rywalizacji, chęć pracowania, chęć, nie wiem, z ludźmi, spotykania się. Po prostu zrobiło się to mniejsze. Takim stałem się normalnym po prostu człowiekiem, że po treningu gdzieś tam idę, telewizor, pach, włączam. A kiedyś to mnie wszędzie było pełno, no ja nie mogłem usiedzieć, nie oglądałem w ogóle telewizji. Pojechałem tu, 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 tam, wszędzie mnie było pełno, także to, moi drodzy, powoduje testosteron, że byłem po prostu na takim podwójnym gazie. Teraz niestety trzeba przeczekać swoje, ale nie ma co się poddawać. Czy żałuję tego wszystkiego?
Na razie nie, na razie mi się podoba. Forma jakaś tam się trzyma. Jestem zadowolony ze swojego życia. Wszystko jest git. Jestem zdrowy. Oprócz tylko tych zaniżonych hormonów, co mam nadzieję, że się powyrównuje. A tak to wszystko, wątroba, serce, płuca, jest wszystko zicher, tylko trzeba napierdalać, więc z perspektywy czasu nie żałuję. I pamiętajcie, doping uważam jest dla takich ludzi, którzy chcą startować w zawodach i chcą coś tam osiągnąć w życiu sportowo. Jeśli ktoś tam chce dla siebie brać doping w jakichś tam dużych dawkach, to moim zdaniem się nie opłaca. Lepiej mniejsze, gdzieś tam się podrobić, wiadomo, bo to każdy po to sięga, to teraz jest to z dostępnością jest tak, jak idziesz sobie do jakiegoś, nie wiem, sklepu sportowego i kupujesz sobie kreatynę. Tak jest z dostępnością testosteronu. Także strasznie dużo ludzi bierze, zwłaszcza w młodym wieku, czego oczywiście nie polecam. Im człowiek starszy, tym polecam właśnie brać w jakichś tam minimalnych dawkach, żeby być po prostu produktywnymi gościami, bo to zależy. Produktywnym gościem, bo ja zakładam tutaj, że 98% ogląda mnie facetów, więc zakładam, że branie testosteronu powyżej 30 roku życia jest po prostu wskazane, nie da się tego ukryć. W Stanach Zjednoczonych już są prowadzone badania na ten temat i są aplikowane zastrzyki domięśniowo już takim ludziom, żeby po prostu gdzieś tam dalej się nie wypalali. Bo wiadomo, jeżeli testosteron jest poniżej normy, człowiek się czuje taki wypalony. Tak kiedyś takie ognisko wrzało ze mnie, wszędzie mnie pełno, a teraz po prostu się czuję taki wypalony. No ale czekamy. Także na spokojnie, śledźcie Instagrama, fanpage'a, zobaczycie, co się będzie działo. Na razie nie nagrywam vlogów z treningu, ponieważ jak jadę na takie MMA czy kickboxing, no to no co, gdzieś musiałbym dać kamerkę, a nie chce mi się brać jakiegoś gościa, płacić mu 200 zł, żeby mi nagrywał i składał mi ten filmik, kurwa. Wolę sobie to przeznaczyć, kurwa, na kurczaka. Wiecie, o co chodzi. Fajnie, dzięki, że jesteście. Chcecie, zadawajcie pytania pod filmem do kolejnego Q&A czy Q&A. Będziemy odpowiadać na pytanka. No i trzymajcie się. Także forma z Wami i pamiętajcie, wszystko z głową. Pozdrawiam serdecznie.